Dajcie, moi drodzy, jak zwykle nie będę mówił kiedy, ale jak wiecie, jest sobota. Może tego pana w niebieskiej kurtce nie oglądajcie, idźcie do ogrodu, bo jest piękna pogoda. Ale do rzeczy, moi drodzy. Dzisiaj o cięciu, koniec marca, koniec tniemy, kończymy cięcia, więc chciałem wam zwrócić uwagę, co robimy źle w tym cięciu, bo najgorsze w cięciu jest to, że go w ogóle nie robimy, więc nie martwcie się, jak robicie coś źle. To i tak lepiej niż w ogóle zaprzestać cięcia, jak to niektórzy mówią, po co w ogóle ciąć. To wyobraźcie sobie, że nie idziecie do fryzjera przez 2-3 lata, też powiemy, a po co ciąć włosy, tak? To mniej więcej na tej samej zasadzie, więc cięcie jest konieczne. Teraz zobaczcie, błędy, nawet ja je popełniam, nie przyznaję, nie omieszkam powiedzieć, że tak robię. Zobaczcie, tu jest źle przycięte. Takich kikutów nie zostawiajcie, więc to takie cięcie wykonujecie równiutko. I teraz technika cięcia bardzo ważna, czyli ostrze idzie do pnia. Czyli ta stalnica idzie wyżej, ostrze zawsze do pnia, więc o tej zasadzie też pamiętajcie. Czy ja dobrze robię? Dobrze robię. O, więc jak najbliżej tniemy, tak? Nie zostawiamy żadnych tutaj odległości, tylko jak najbliżej. Takie szybkie cięcie, o. I mniej więcej tak to wygląda. Jeszcze troszkę za daleko, ale ja już to dokończę sekatorem mniejszym. Chodzi o to, żeby tu było równiutko przycięte razem, bo potem tutaj są takie sączki, takie właśnie kikuty i drzewo stara się to zabliźnić, moi drodzy. I wtedy po prostu powstają różne rany. Drzewko się męczy, zobaczcie, już tu coś powstawało, tak? Więc bardzo to jest niekorzystne dla drzewa. Także staramy się tu ściąć jak najbliżej pnia. Troszkę to wygląda nieprofesjonalnie, ale naprawdę czasami cięcie jest trudno wykonać, ale to musi być równiutko właśnie ucięte, ponieważ drzewo będzie starało się to zabliźnić, a równe cięcie spowoduje, że tu ładnie się nam to... O, zobaczcie. Także takich wyrostków nie zostawiajcie, tniemy zawsze równiutko. Chyba że macie młode gałązki, wtedy jeżeli chcecie rozkrzewić, to oczywiście możecie w połowie.
Jest jeszcze jeden.
Zaraz Ania tu znalazła jeszcze jeden. Na razie oczywiście, ponieważ tu drzewa pestkowe, śliwy, czy brzoskwinie, czy nektaryny, trzeba to zasmarować maścią. Oczywiście takie cięcie, tym bardziej teraz już jest późno, jest już praktycznie koniec marca, musimy to koniecznie zasmarować bardzo dokładnie z wszystkich stron takie właśnie cięcia. Przy jabłoniach czy gruszach to jest mniej ważne. Przeważnie tniemy dużo wcześniej, tak koniec lutego, najpóźniej marzec, a właśnie pestkowe możecie teraz, śliwy, brzoskwinie, nektaryny ciąć, w kwietniu nawet można ciąć, tak? A właśnie jabłonie czy grusze możecie właśnie w lutym ciąć. To jest najlepszy termin, koniec lutego, po większych przymrozkach. Dobrze, Ania, gdzie jeszcze coś zobaczyłaś złego?
Tu.
Gdzie tu pan Krzysztof się nie popisał? O, zobaczcie, tam takie właśnie kikutki.
Jeszcze dwa.
To już się poradzimy mniejszym właśnie Mniejszym sekatorkiem i znowu ostrze idzie do środka. O, coś tu z tym sekatorem pan Krzysztof chyba nie naostrzył za dobrze. O.
A ten drugi, taki kurczak taki, co jest zostarczy nad nim.
I gdzie jeszcze drugi? Bo pan nie dość, że... Gdzie? Pokaż tutaj.
Nie, ten duży taki, długi.
Gdzie? Bo ja mówię, że jestem ślepy.
Oto, a ta część, ona tak zostaje się tak?
Gdzie? O to? O ta część. No tutaj zobaczcie, jest jeszcze... No można by było to uciąć, ale tym bardziej, że do środka rośnie, tak Ania? No dobra, się zatniemy, będzie na ciebie. Tutaj by były jeszcze może nawet owoce, ale zobaczcie, jak to ciężko idzie. O, ale posłuchamy się. O i troszkę jeszcze za daleko, tak? Jak najbliżej starajcie się ciąć, żeby takich błędów jak ja nie popełniać. O! I koniecznie smarujemy teraz maścią ogrodniczą. Właśnie tutaj te miejsca cięcia zasmarowujemy. Gdzie to jeszcze ciąłem? Gdzieś tutaj ciąłem, tak? Tutaj. O! I tak mamy zabezpieczony tutaj drzewko zabezpieczone, tak? Także tyle, jeśli chodzi o cięcie. Jeśli macie jakieś tutaj takie miejsca, gdzie drzewko zagaja, to pomóżcie tą maścią, ono naprawdę przyspieszy gojenie tych ran, bo właśnie śliwa jest wrażliwa na takie zranienia. Także możecie jeszcze śliwkę docinać, ale już naprawdę jest ostatni dzwonek, bo zobaczcie, już pączki nabrzmiewają, już jest późno. I tak to, moi drodzy, wygląda. No cóż, jak na pewno nie ciąć. Tak jak powiedziałem, chcecie przyciąć poszczególne gałązki, to możecie oczywiście w połowie przyciąć, tak? Natomiast grubszych konarów w połowie już nie przycinajcie, przycinajcie, o, tak jak tutaj pokażę, do samego końca, tak? O, tu też jest niepotrzebne, to jest suche. Takie suche, to jest tak zwane cięcie sanitarne, też wycinacie. I szybciutko, żeby nie zapomnieć, maścią ogrodniczą zasmarowujemy takie cięcie. W ten sposób, o. I cóż, moi drodzy, to tyle na tym filmiku. Nie róbcie błędów tak jak ja. Wycinajcie dokładnie. I w miarę zobaczcie, drzewko jest przycięte, ok. Jest rozluźniona korona, tu w środku ma nie być gałęzi, tak? Tu ma być światło. Rosnące do środka gałęzi należy wyciąć. Więc ja jeszcze tu takie pousuwam, zobaczcie, o takie. I pamiętajcie, ostrzem dotykamy, gdzie to do środka idzie, Ania. Bo już ja się głupieję dzisiaj.
Wiesz co, a od ten czy on ma zewnątrz, a ta?
A nie, ta jeszcze nie jest zła. Ta jeszcze nie jest zła. To też na zewnątrz idzie w miarę.
No i to okej, no to nie ma.
Więc jest ok. Czasami, zobaczcie, ja szukam dziury w całym. Także, moi drodzy, jak zwykle subskrybujcie kanał, lajkujcie, kupujcie kalendarze, tam macie też o cięciu, jak ciąć, które rośliny kiedy tniemy, agresty, porzeczki, borówki, wszystko macie w planerze naszym, więc nabywajcie, tak jest. Otworzyłem też na naszej grupie czat, gdzie możemy wymieniać się roślinami, możemy je sprzedawać, także tam też zajrzyjcie, wchodźcie na naszego czata.
I po prostu wychodźcie do ogrodów, to jest najważniejsze, bo nie tylko rośliny, nie tylko to, że my tu spędzamy czas, ale przede wszystkim właśnie to, że możemy podziwiać piękno przyrody. Zobaczcie, jest wiosna, zrób taki mały nam zoomik na naszą działeczkę, jest wspaniale, ptaszki po prostu wychodzą z siebie, takie piękne przygrywki mają, że po prostu jak tu jesteśmy z żoną, to nie chcemy do domu wracać, bo co tam robić, prawda? Jak ktoś ma mieszkanie tak jak my, to jest tragedia. Także kupcie sobie działeczkę, zaoszczędźcie te pieniądze, 30-40 tysięcy wykładacie i kupujecie sobie działeczkę i po prostu zagospodarowujecie tak jak my, 3-4 lata i jest ładna działeczka. To tyle, cześć.